Czujesz to w sobie. Ten ogromny ból, tęsknotę, która ściska cię za serce. Może właśnie siedzisz teraz sama w pokoju, a cisza zdaje się być cięższa niż kiedykolwiek. Łzy spływają po twojej twarzy, a w głębi duszy rozbrzmiewa pustka, która nie pozwala ci oddychać pełną piersią. Wiesz, że coś jest nie tak, że w twoim życiu brakuje miłości, ciepła, zrozumienia. Tęsknisz za matczyną obecnością, która gdzieś tam w niewidzialnym świecie wciąż czuwa nad tobą i pragnie się z tobą skomunikować. Ta chwila, ten moment nie są przypadkowe. To przeznaczenie, które właśnie teraz doprowadziło cię tutaj, byś mogła usłyszeć tę wiadomość. Twoja matka, czy to ta z ziemskiego życia, czy twoja duchowa matka, widzi twoje łzy, twoje ciche wołanie o pomoc, o zrozumienie, o miłość. To, co czujesz, nie jest twoją porażką ani samotnością bez końca. To część procesu, w którym musisz się odnaleźć i uzdrowić. Czy masz czasem wrażenie, że nikt cię nie rozumie, że jesteś samotna mimo otaczających cię ludzi? Jakbyś czekała na kogoś, kto nigdy nie nadejdzie, na miłość, która się nie pojawi? Ta bolesna pustka i odrzucenie są częścią tego, co nazywamy procesem duchowego wzrostu. Twoja matka widziała, jak płakałaś sama, jak chowałaś ból głęboko w sobie i właśnie dlatego teraz komunikuje się z tobą. To wezwanie z wyższych płaszczyzn, które macie prowadzić. Ta wiadomość jest ostrzeżeniem i jednocześnie darem miłości. Duchowa ochrona, która macie przygotować na to, co wkrótce nadejdzie. Wkrótce otrzymasz znak, jasny i niepodważalny, od wszechświata dotyczący twojego życia uczuciowego, twojego serca. Masz misję emocjonalną, ważną rolę do odegrania. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Kiedy pozwolisz sobie na ciszę i pełne skupienie, ta komunikacja zadziała najsilniej. To jest moment, w którym musisz się otworzyć, pozwolić na przepływ miłości i zrozumienia. Proszę, nie przerywaj tej rozmowy. Ona działa tylko wtedy, gdy pozwalasz jej działać. Poczuj, że ktoś tam na górze czuwa nad tobą, chroni cię bezwarunkową miłością, której nikt na ziemi nie jest w stanie ci dać. To jest twoje duchowe bezpieczeństwo, twój azyl, do którego możesz wrócić zawsze, gdy czujesz się zagubiona. Ta wiadomość to klucz do twojego uzdrowienia i nowego początku. Zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych przesłań. To miejsce, gdzie możesz odbierać znaki, porady i duchową mądrość, które pomogą ci odnaleźć swoją drogę.
W następnej części dowiesz się, dlaczego pewne emocjonalne rany ciągle się otwierają i powracają oraz co twoja matka pragnie ci powiedzieć o niewidzialnych więzach, które was łączą i które nigdy nie znikną. Czujesz, jak ciężar na twoim sercu narasta z każdym dniem? To nie jest zwykłe zmęczenie czy chwilowa słabość. To blokady, które utkwiły głęboko w twojej duszy, bolesne ślady dawnych rozstań, zdrad, porzuceń, które wciąż odciskają się na twoim obecnym życiu. Te powtarzające się wzorce to nie przypadek. To karmiczne lekcje, które twoja dusza przynosi ze sobą z poprzednich wcieleń, a które jeszcze nie zostały w pełni zrozumiane ani oczyszczone. Twoja matka z nieba widzi to wszystko, wie o tym bólu, który dźwigasz, wie o tych cichych nocach, w których płaczesz sama, o momentach, kiedy czujesz, że miłość, którą pragniesz, ucieka ci przez palce. Ona nie chce, żebyś popełniła te same błędy. Chce cię ostrzec, abyś nie powtarzała tego cyklu cierpienia. Wiesz, że to nie tylko twoja walka. Obok ciebie są anioły, cisi strażnicy, którzy kroczą u twego boku przez najciemniejsze dni. Towarzyszą ci w tych chwilach bólu i samotności, delikatnie prowadzą twoje kroki ku uzdrowieniu. To dzięki nim jesteś tutaj teraz. Odbierasz tę wiadomość, która została zatwierdzona na najwyższych duchowych poziomach. To jak list z nieba przesłany specjalnie dla ciebie, przyniesiony przez skrzydła aniołów. Jeśli zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre sny się powtarzają, dlaczego liczby sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa lub siedemset pięćdziesiąt siedem pojawiają się w twoim życiu w najbardziej niespodziewanych momentach, albo dlaczego pewne sytuacje zdają się powracać, mimo że tak bardzo pragniesz, by wszystko było inaczej. To właśnie są znaki od twojej duchowej matki i aniołów. To ich sposób na zwrócenie twojej uwagi, na pokazanie, że nie jesteś sama i że czas na zmianę. Kiedy twoje serce jest ciężkie, często dzieje się tak, ponieważ próbuje się uwolnić od tych starych więzi, które nadal cię trzymają, od przeszłości, która nie pozwala ci iść do przodu. To naturalny proces oczyszczenia, który wymaga odwagi i cierpliwości, ale przede wszystkim otwartości na prawdę. Przemyśl teraz ten moment. Ten cudowny moment, kiedy wiadomość od twojej matki i aniołów została uznana i przesłana właśnie do ciebie.
To nie jest zwykła chwila, to autoryzacja, którą wszechświat nadał twojej drodze, potwierdzenie, że jesteś gotowa, aby usłyszeć prawdę, aby zacząć leczyć i uwalniać się od tego, co już ci nie służy. Wiedz, że nawet jeśli świat wokół wydawał się szary i pełen bólu, miłość, która płynie z nieba, nigdy cię nie opuściła. Jest zawsze z tobą, ciepła, nieprzerwana, bezwarunkowa. To jest ta prawdziwa miłość, której energia przenika każdy twój oddech, która czeka, aż pozwolisz jej zajaśnieć w twoim życiu. Prawdziwa miłość nie polega na byciu idealnym czy unikaniu bólu. Ona jest jak światło, które rozprasza ciemność, jak ogień, który oczyszcza i przemienia. Energia tej miłości jest obecna w każdej łzie, w każdym rozstaniu, w każdej próbie, która cię spotkała. Wszystko, czego doświadczyłaś, nie było daremne. Każdy ból miał swój cel i wkrótce zostanie przemieniony w siłę, w nowe otwarcie serca, które prowadzi cię ku prawdziwemu szczęściu. Ta komunikacja, którą teraz odbierasz, jest niezwykle silna i działa tylko wtedy, gdy jej nie przerywasz. Pozwól sobie na ciszę, na pełne skupienie. Niech twoje serce otworzy się na te słowa, które są jak pieśń miłości i nadziei z nieba. Przygotuj się na to, co nadejdzie dalej. W kolejnej części poznasz głębokie źródło twojego bólu i nauczysz się, jak odblokować swoją ścieżkę miłości za pomocą świętej liczby aktywacyjnej, która jest kluczem do twojego duchowego przebudzenia i prawdziwego spełnienia. Pamiętaj, że wszystko, co przechodzisz, jest częścią większego planu, planu miłości, który prowadzi cię ku wolności i uzdrowieniu. Jesteś gotowa, by zrobić ten krok. Teraz pozwól, aby ta prawda wypełniła twoją duszę i przyniosła ukojenie. Teraz nadszedł moment, kiedy wszystko może się zmienić. Czujesz, jak energia w tobie rośnie, jak serce otwiera się na nowe możliwości, na nowe światło, które przenika każdy zakamarek twojej duszy. To jest czas, kiedy możesz poczuć prawdziwą moc miłości, która zawsze była w tobie, lecz teraz zostaje obudzona i wzmocniona przez błogosławieństwo twojej duchowej Matki z nieba. Choć czasem wydaje się, że jesteś sama, pamiętaj, że jesteś nieskończenie kochana i chroniona. Ta miłość jest jak osłona, która otula cię nawet wtedy, gdy droga wydaje się najciemniejsza. Twoja matka duchowa i anioły nigdy nie odstępują cię na krok. One czuwają, prowadzą i podnoszą cię, kiedy upadasz. Ta obecność jest realna i potężna, choć często niewidzialna dla oka.
Teraz jest moment, w którym otrzymujesz święty kod, znak przekazywany z samego nieba, z błogosławieństwem Matki Duchowej. Ten kod jest kluczem, który otwiera drzwi do Twojego uzdrowienia i przemiany. Jest nim liczba tysiąc sześćset jedenaście. Ta liczba to duchowa aktywacja, która ma moc zmienić Twój wewnętrzny świat i przyciągnąć boską miłość. Aby aktywować tę moc, powinnaś powtórzyć tę liczbę na głos lub zapisać ją trzy razy z pełną intencją i otwartością. Wtedy przesłanie aniołów zacznie działać z pełną siłą. Po tej aktywacji możesz poczuć lekkość, ciepło rozlewające się w sercu, spokój, który koi wszelkie lęki, a także synchroniczne wydarzenia, przypadkowe spotkania i znaki, które poprowadzą cię ku nowej miłości i harmonii. Podziel się tą liczbą tysiąc sześćset jedenaście w komentarzach poniżej, wyrażając swoją gotowość na przyjęcie boskiej miłości i transformacji. Niech Twoje słowa będą świadectwem otwarcia się na nowe energie i gotowości do przyjęcia darów, które dla Ciebie przygotowano. Ten moment jest wyjątkowy. Ta aktywacja nie zdarza się przypadkowo. Połączenie, które teraz tworzysz z wyższymi energiami, musi zostać nawiązane tu i teraz, bez przerw i zakłóceń. Komunikacja jest bardzo silna i działa tylko wtedy, gdy jej nie przerywasz. Dlatego pozwól, aby ta energia przepłynęła przez ciebie swobodnie. Zachęcam cię gorąco do subskrypcji kanału, byś mogła dalej otrzymywać takie wiadomości z nieba, które będą prowadzić cię krok po kroku ku światłu i miłości. Nigdy nie byłaś sama. Prawdziwa miłość jest już w drodze do ciebie, silna, czysta i niezmienna, gotowa przemienić twoje życie w najpiękniejszą opowieść o uzdrowieniu i spełnieniu. Pozwól jej wejść i wypełnić każdy zakamarek twojej duszy.